Owoców. Cieszy fakt, że dzisiaj tutaj dowiedzieliśmy się, że powstało Stowarzyszenie Producentów Porzeczki Czarnej. Bardzo by było nam miło i dobrze i to pomocne by było, gdyby powstało podobne Stowarzyszenie Producentów Malin, ponieważ jesteśmy w świecie w czołówce produkcji malin, czyli godne to zainteresowania naprawdę jest. I tutaj prośba i ukłon w kierunku pana doktora Krawca, aby zechciał właśnie no, takie stowarzyszenie utworzyć. Na pewno to by rozwiązało wiele problemów. A dowiemy się tu zaraz z tematu, jaki właśnie spróbuję przedstawić. Postaram się omówić sytuację zagrożenia wyników ekonomicznych członków producentów w grupach. Na wstępie zapytam, kto z Państwa w swoim gospodarstwie prowadzi tak zwaną małą księgowość dla własnych potrzeb, śledząc wydatki i przychody oraz saldo. Niewiele. Niewiele, bardzo niewiele osób. I otóż widzimy, że czasami błędem jest, że produkujemy, sprzedajemy, no i niestety być może poniżej kosztów, jeżeli tego nie liczymy. Otóż twórcy mechanizmów działania grup producentów zakładali, że głównym celem będą korzyści dla członków w postaci lepszej ceny za ich produkty oraz inne korzyści niematerialne, np. Doradztwo i szkolenia. Na dzień dzisiejszy to szkolenia i doradztwo są na bieżąco realizowane. A co do cen za owoce nie ma poprawy. Od samego mieszania łyżeczką herbata nie staje się słodsza. Przyczyną niskich cen jest zła strategia działania polegająca na tym, że na przykład w przypadku owoców miękkich, które sprzedajemy w dniu zbioru, spółki handlowe zazwyczaj negocjują ceny dnia, niekiedy nawet do godziny 19 z przetwórcami, którzy na bazie swojego już od lat stowarzyszenia mają swój próg cenowy, bardzo często znany już przed sezonem zbioru, nastawiony na maksymalny zysk, a spółki handlowe, nakładając marżę cenową, zawsze wychodzą na swoje. Natomiast członek producent zobowiązany umową członkowską i odpowiednim regulaminem członkowskim sprzedaje owoce bardzo często w cenie poniżej kosztów produkcji i doprowadza to do nadmiernego bogacenia się przetwórców, a nas producentów do ubóstwa. I tu nasuwa się stwierdzenie, że bogaci żyją ze składek biednych, natomiast pośrednikom, handlowcom żyje się średnio.
Zatem zachodzi konieczność, aby w ślad za przetwórcami właśnie spółki handlowe utworzyły zrzeszenie, na bazie którego dysponowałyby dolnym progiem cenowym opartym na kalkulacji kosztów produkcji, chroniącym swoich producentów. No bo jak można negocjować cenę sprzedaży, nie znając kosztów produkcji? Z pewnością taka strategia doprowadziłaby do uśrednienia cen, bo na dzień dzisiejszy spółki handlowe są kurtyną pomiędzy producentami a przetwórcami i powinny poczuwać się do działania. W przeciwnym razie zdeterminowani producenci na swój sposób będą musieli sobie z tym radzić, jak na przykład kiedyś w latach 2008 sadownicy producenci jabłek. Należy też wiedzieć, że przetwórcy w negocjacjach cenowych są bezlitośni i często kierują się zasadą: zdzieraj koszulę z bliźniego, jak zdarłeś z jednego, bierz się za drugiego. Kalkulacja opłacalności produkcji maliny jesiennej. Właśnie taki temat tutaj bym przedstawił, żeby nie być gołosłownym. Na przykładzie maliny jesiennej uprawianej na powierzchni 3 ha przedstawię Państwu zestawienie kosztów produkcji opartych na prowadzonych prawdziwych faktach w roku 2012 z zastosowaniem środków ochrony roślin zgodnie z programem integrowanej produkcji opracowanym przez firmę doradczą i obowiązującym w 2012 roku oraz nawożenia mineralnego według zalecanego programu nawożenia i inne niezbędne zabiegi agrotechniczne wyszczególnione poniżej pod tytułem Kalkulacja opłacalności maliny jesiennej w 2012 roku. I tak, pierwsza czynność. Koszenie starych pędów rozdrabniaczem 100 zł za hektar, razem 300 zł. Nawozy posypowe 1 tona na hektar przy średniej cenie bardzo oszczędnej 1500 zł za tonę na 3 hektary 4,5 tysiąca. Spulchnianie gleby i formowanie rzędów glebogryzarką 200 zł za hektar, razem 600. Herbicydowanie bastą 6 litry na hektar razy 3 hektary, razem 900 zł. Oprysk pirymorem 0,75 kg na hektar razy 100 zł na 3 hektarach 450. Dolistnie krystalon zielony 6 kg na ha przy cenie 7 zł za kilogram, razem 126. Pierwsze koszenie międzyrzędzi kosiarką rozdrabniaczem 100 zł za hektar, razem 300 zł.
Oprysk mytosem 2,5 litry na hektar razy 100 zł, przy 3 hektarach 750. Dolistnie Jara Vita Kisi 1 litr na hektar, przy 3 hektarach 750. Dolistnie krystalon pomarańczowy 6 litry na hektar po 7 zł, razem 126. Oprysk Switch 1 kg na hektar przy cenie 479 zł za kilogram, razem 1437. Dolistnie kalcinik 5 kg razy 7 zł, łącznie 210 zł. Oprysk Teldor 1,5 litra na hektar po 290 zł za 1 litr przy 3 hektarach, trzykrotnie zabieg 3915 zł. Koszty związane z obsługą traktorową przy opryskach to jest paliwo, woda i tym podobne. 10 oprysków, 1 H 100 zł, 10 razy przy 3 hektarach 3000 zł. Nawadnianie plantacji 1 H 1000 zł, przy 3 hektarach 3000. Drugie koszenie międzyrzędzi kosiarką rozdrabniaczem 100 zł za hektar, łącznie 300 zł. Transport owoców i opakowań do punktu skupu 1000 zł od hektara, przy 3 3000. Koszty zbioru owoców ręcznie 1 zł i 50 groszy za 1 kg. Przy ogólnej ilości 12 567 kg, które zostały dostarczone ze spółki handlowej, dochód 18 850. Przepraszam, dochód, koszt. Koszty zbioru owoców wykłaczanki na giełdę przy cenie 2 zł, koszty zbioru to oczywiście przy cenie zbioru 2 zł za kilogram, przy ilości 2500 kg to jest 5000 zł. Koszty ogółem wynoszą 47 514 zł. Z tego wyliczenie kosztu produkcji 1 kg wynosi 3 zł i 15 groszy. Sprzedaż owoców do spółki handlowej 12 567 kg. Średnia cena wyszła po 2,68, czyli 2 zł 68 groszy. Jest to kwota 33 708 zł oraz sprzedaż owoców na giełdę 2500 zł. I tutaj cena jest już dosyć dobra, po 7 zł za kilogram. Daje to 17 500 zł. Razem sprzedaż wynosi 51 208 zł. Natomiast koszty produkcji minus to wyjdzie nam tak 447 514 zł, saldo plus 694 zł z 3 hektarów, czyli niespełna 2000 z hektaru. Gdyby całość zbioru była sprzedana do spółki handlowej, to wyglądałoby tak, jeszcze gorzej. 15 067 kg przy średniej cenie po 2,68 zł dałoby to kwotę 40 380 zł, a koszty produkcji wynosiły 46 264 zł. Saldo minus 5884 zł to jest około 2000 na jednym hektarze do tyłu z kieszeni. Gdyby nie dopłaty te z Unii obszarowe, nie byłoby jak rozpocząć bez kredytu następnego sezonu przy uprawie dalszej malin. Z powyższej kalkulacji wynika, że zbiór ręczny malin stanowi 50% ogólnych kosztów produkcji. 50% to jest no makabra. Dlatego niezwłocznie muszę zastąpić ręczny zbiór zbiorem maszynowym. Wnioski pozostawiam wszystkim obecnym na sali oraz zachęcam do wypowiedzenia się w tym temacie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Dwa słowa, zanim oddam Państwu głos. Cieszy mnie niezmiernie to wystąpienie. Niezmiernie mnie cieszy, bo ja cały czas powtarzałem, że drodzy Państwo, trzeba liczyć, liczyć i jeszcze raz liczyć. Działalność rolnicza to nie jest działalność charytatywna. Pan nie uwzględnił w swoich kosztach jeszcze jednej rzeczy, jednej bardzo istotnej. Amortyzacji plantacji i amortyzacji sprzętu. Bo jeżeli to zaczniemy liczyć, to się okaże się w takim ogólnym rozrachunku, że my jako rolnicy, jako sadownicy to zjadamy własny ogon. Zjadamy dorobek kilku pokoleń wcześniejszych. Bo w większości przypadków jest tak, że każdy z nas jest rolnikiem i sadownikiem z pokolenia na pokolenie, któremu zostało przekazane gospodarstwo. Gdyby sobie je musiał kupić, to byśmy nigdy tymi rolnikami czy sadownikami nie zostali. Polecam Państwu uwagę, Państwa uwadze naprawdę to wystąpienie. Moim zdaniem było doskonałe. Moim zdaniem było doskonałe. Ale to się wpisuje w tematykę tej konferencji i to, o czym wcześniej mówiłem. Jak Państwo wysłuchaliście dokładnie tego wystąpienia, to policzcie sobie średni plon z hektara. I zwróćcie uwagę, co było w wystąpieniach naszych prelegentów. Podnoszenie wydajności, podnoszenie wydajności, podnoszenie wydajności. To, co powiedział pan profesor dotyczącej to, co dotyczy opłacalności produkcji wiśni. Ile ton z hektara? Przy 6 tonach z hektara, przy tym nakładzie nie ma o czym mówić, ale przy 12, 15, a już 20.
Więc to jest dowód na to, że próbujemy zadbać o kieszeń przeciętnego sadownika w ten, a nie w inny sposób. Natomiast niepokoi mnie jeden aspekt tej wypowiedzi, ponieważ usłyszałem nutę niezadowolenia kierowanego w kierunku grup producenckich. Powolutku zaczynamy przenosić to niezadowolenie z zakładów przetwórczych, z podmiotów handlowych na grupy producenckie, na spółki, tu padła nawet nazwa spółki handlowe. No drodzy Państwo, aspekt ludzki jest aspektem ludzkim. Myślę, że niedoskonałość w tych grupach występuje i ona będzie występowała jeszcze jakiś czas. Natomiast zmieniły się warunki dofinansowania i zmieniają się warunki funkcjonowania tych grup z dnia na dzień. Za moment będziemy mieli pewnie małe zamieszanie w tym, która grupa zostanie, która sobie poradzi, która ma dobrych handlowców, która ma kiepskich, która liczyła inwestycje w stosunku do potencjału produkcyjnego, a która robiła inwestycje z górnej półki, bo uważali, że to jest szansa na to, żeby postawić coś za 1/4 pieniędzy. I to przed nami dobrze się złożyło, bo myślę, że mamy tematykę na następną konferencję w przyszłym roku. Kto z Państwa by chciał zabrać głos? Proszę bardzo.
Proszę Państwa, z moich uwag, ja też już parę lat prowadzę te maliny. Ja to bym takie coś proponował Państwu. Weźmy to po prostu w jedne ręce te maliny. Znaczy z danej okolicy, no bo w całej Polski nie weźmiemy w jedne ręce. Ale weźmy to w tego. Dajcie te maliny po prostu, no nie mnie, no bo ja sam nic nie zrobię. Po drugie, w jakim wieku jestem, to też druga sprawa. Ale to wziąć to w jedno, wziąć to w kilka osób i nie wozić po skupach i tu i tam. Ile skupów jest, tyle jest firm. Ja tak pewnego sobie czasu pojechałem na Będzin i na Będzinie patrzy się, co druga, trzecia chałupa jest skup. Co druga, trzecia chałupa to jest firma. Popatrzcie się, ile ludzi jest tam z tego korzysta. A z kogo to korzysta? Z nas osobiście plantatorów. To my groszowe, ale te groszowe składają się na te pieniądze. W związku z tym ja jedno jeszcze raz powtarzam. Weźmy na listę, spiszmy się. I nie zróbmy skupy, nie tak jak jest przykładowo 20 czy 10 skupów, zróbmy jeden skup danej miejscowości i woźmy to tym, co my się osobiście zapiszemy do tego. I w ten czas, jak ja będę miał ten wszystki owoc, ja będę mógł rozmawiać z danym Z chłodnia, jeśli oni potrzebują, albo my byśmy to znaleźli odbiorcę. No bo jak my się nie zorganizujemy, z tego nic nie będzie. Także bym proponował, żebyśmy się nawet już zacząć od dzisiaj, zapisać się i tu wozić do zorganizowanego danego miejsca. Nie kurczę, jak jest tyle tych skupów. Dziękuję.
Tak dużej produkcji, żeby dzisiaj... Bardzo dobrze, że jest konkurencja. Kto będzie mógł kupić? Dzięki temu, że jest konkurencja, są trzy skupy, to troszeczkę tych jabłek przydaje. Różnie to było, proszę pana. Było tak, że jabłek dokładało się, z malin dokładało się do tych. Nie idzie produkcja, trzeba ją zaprzestać. I niestety, do tego musimy ten. Dlaczego kapusta tak niska w tym roku? I zobaczy pan na przyszły rok, to będzie chodziło. Każdy trzeba liczyć, niestety. Ale proszę pana, nie wracajmy do tego. Jak zrobimy jeden skup w każdej wsi, to będzie za mało. Mamy tak dużą produkcję, proszę pana, ja pamiętam, że ludzie do rana, nad ranem się wracało, a ludzie jeszcze dla dragi stawiali sanie w kolejce, żeby na przyszły dzień miał zamówioną kolejkę. Dziękuję.